Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wykonać 100% prawdziwy tryb odzyskiwania na OPPO F27. Więc musisz zacząć od wyłączenia urządzenia. A kiedy Twoje urządzenie jest całkowicie wyłączone, jednocześnie naciśnij przyciski zasilania i głośności i przytrzymaj je. A kiedy zobaczysz logo OPPO na ekranie, musisz puścić przycisk zasilania, a przycisk zmniejszania głośności nadal trzymać. Teraz wciśnij zasilanie, by wybrać język, następnie przejdź do formatowania danych przyciskami głośności i wciśnij zasilanie. Teraz musisz wpisać kod weryfikacyjny. Kliknij Format. Następnie kliknij OK. Jak widać, moje urządzenie wróciło do ustawień fabrycznych i muszę ponownie skonfigurować telefon. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę i subskrybować.